What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemanko, Handlujtym, czyli z życia handlarza samochodami używanymi i kolejny samochód na tym kanale, który mam nadzieję, że już jest sprzedany w momencie, kiedy Wy to oglądacie, zgodnie z ideą tego kanału, czyli pokazuję tylko samochody, których już nie mam. I ten samochód będzie mi ciężko sprzedać. Stety albo niestety on ma trzy minusy. Dwa takie może i poważne, jak na dzisiejsze standardy, jeden może i mniej poważny, w zależności od klienta. Natomiast sam nie wiem, który należy do której kategorii, czyli jak to skategoryzować. Zaraz Wam pokażę ten samochód z drugiej strony, ponieważ ona też kryje pewną niespodziankę. Jedna niespodzianka jest też pod maską i kolejna jest w środku, która może sprawić, że ten samochód będzie po prostu trochę ciężej sprzedać. I taka krótka geneza tego samochodu. Auto, jak widać, to Ford Focus MK2 w nadwoziu kombi, samochód z roku 2006, natomiast można śmiało powiedzieć, że on zaczął jeździć dopiero w roku 2007, ponieważ tutaj pierwsza rejestracja to rok właśnie 2006, połowa grudnia, czyli tak naprawdę za jakieś pół miesiąca ten samochód będzie miał takie swoje, można powiedzieć, motoryzacyjno-samochodowe urodziny. Ja ten samochód odkupiłem od drugiego właściciela. On pochodzi z polskiego salonu. Samochód został zakupiony jako auto dla firmy, do użytku właśnie wewnątrz firmy. I od tego 2007 roku miał jednego kierowcę. Ten kierowca miał też kolegę, który był zawodowym żołnierzem. I w 2011 roku, kiedy ten drugi wrócił sobie z misji z Afganistanu, bo to konkretnie ten pan, od którego ja odkupiłem ten samochód, on już teraz jest na emeryturce, ma jeden samochód w leasing, ponieważ też jakąś tam firmę prowadzi taką wykończeniową, żona ma też nowy samochód, no i po prostu stwierdzili, że ten samochód już im się nie przyda. Także zakupił on to auto w 2011 roku, jak to powiedział, za pieniądze z Afganistanu, czyli wrócił gdzieś tam z jakiejś misji i kupił sobie czteroletniego Forda Focusa w roku 2011. No one wtedy za tanie to nie były. Teraz no to też niektóre egzemplarze się całkiem nieźle cenią, natomiast przeważnie są to egzemplarze z silnikiem benzynowym. Tutaj stety albo niestety mamy silnik 1.8 TDCi, natomiast on jedzie naprawdę bardzo fajnie. Mam u siebie w tej chwili takiego dwulitrowego. Dwulitrowy ma dużo mocniejszy, jakby nie patrzeć, ten silnik, ponieważ tutaj mamy 115 dzikich koni mechanicznych, a ta dwulitrówka ma tych koni 136. Ale ten dynamiką, nie wiem jak tam jeżeli chodzi typowo o przyspieszenie, czy też o jakiś tam VMAX, wiadomo, tutaj mamy skrzynię pięciobiegową, tam jest sześciobiegowa, ale ten naprawdę jakoś bardzo nie odbiega. Niestety odbiega, jeżeli chodzi o stan blacharski z tej właśnie strony. No i to jest taki minus, który może spowodować właśnie ciężką sprzedaż tego auta. Zaraz Wam pokażę z bliska, jak to wygląda.
I generalnie jeżeli chodzi o to auto, ja kupiłem go z fajnymi oponami z przodu, tam są wielosezonówki, ponieważ ten pan już od pewnego czasu, wiadomo, tym samochodem nie jeździł, mając jakieś nowe auto, takie typowo salonowe. Z tyłu niestety opony są śmietnikami, ponieważ kapeć, jakiś gwóźdź wymienił na te, które miały akurat, niestety wymienił na bardzo słabe opony, nie udało się dosztukować jednego Hankooka, takiego jak jest na przodzie. No i niestety tak zostało. Ja też nie miałem jakiejś szesnastki, ponieważ tutaj mamy obręcze właśnie sześciocalowe stalówki. Nie miałem co założyć, no i tak już niestety zostało, zapomniałem o tym, także sorry przyszły właścicielu, będziesz musiał kupić sobie dwie opony na tył. Jeżeli chodzi o rzeczy, które tutaj zostały zrobione, to oprócz tego, że tutaj mamy naprawdę fajnie udokumentowane wszystko, to świeżo to, co widać. Tarcze, klocki, przód, tył, nówki. Także taki praktycznie komplet. Jeżeli chodzi o sprzęgło i dwumas, no to też poprzedni właściciel to wymieniał, czyli to odpada. Akumulator jest świeży z wiosny tego roku. No żyć nie umierać, ale niestety to gdzieś tam na parkingu, przy jakimś markecie, ktoś postanowił się nie zatrzymać i nie wytłumaczyć z tego, co tutaj właśnie odwalił. A odwalił, jak widać na klamkach, po prostu tutaj przeszorowano ten samochód, czyli gdzieś tu stąd zaczęto, czy stamtąd, to już ciężko mi powiedzieć. Klamka się wgięła do środka, stąd też jest tutaj wgniota. Analogiczna jest też tu, czyli pojechał idealnie po wysokości klamek. Dotąd mamy takie ryski, które generalnie można byłoby nawet jakąś zaprawką tutaj trochę zamaskować, ale czy to ma sens? Nie chciałbym też tutaj być posądzony przez oglądającego o to, że tutaj zostało coś zamaskowane, pomimo tego, że do każdego ogłoszenia też daję taki 10-minutowy filmik. Tutaj jest najgorzej, jest nawet taka delikatna wgniotka, jakbyśmy sobie spojrzeli pod kątem. Tu właśnie w tym miejscu jako taki najmocniejszy punkt samochodu, taki najmocniejszy. Tutaj się skumulowała ta cała energia. Całe szczęście nie poszło tak, że nie zahaczyło dołem o te drzwi i ich nie wygięło jakoś w tamtą stronę, bo byłoby jeszcze gorzej. I wtedy już musiałbym się zastanowić nad kupnem tego auta. Szukałem oczywiście drzwi w kolor. Tutaj plus jest taki, że żadne z drzwi nie są nigdzie zgnite, jeżeli chodzi o dół. Totalnie nie bierze jej tam rdza, czyli też są całkiem spoko. No ale niestety tak to właśnie wygląda. Progi zdrowe, błotnik tam któryś był lakierowany z przodu, natomiast cały samochód wygląda całkiem spoko. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że ten lakier to jest taki granatowy, fioletowy, taki fiolet wpadający właśnie w czerń w pochmurne dni, takie jak dziś i przez najbliższy czas. Tutaj gdzieś też mamy jakąś rdzawkę na klapie, no z tym też wiadomo, nic za bardzo nie zrobimy, bo i co tutaj robić. Bagażnik to nie jest jakaś mega interesująca sprawa, pokażę Wam go jeszcze w środku na szybko.
Także taki się trafił egzemplarz, moim zdaniem bardzo fajny. Natomiast dla odpowiedniego kupującego, który nie będzie gdzieś tutaj się bardzo rozwodził nad tym, że tam z tamtej strony mamy jakąś wgniotkę i że teraz ola Boga, co sąsiady powiedzą, nie? W środku wygląda tak, nie ma tutaj jakiegoś zbędnego, chociaż żaden przepych w samochodzie nie jest zbędny, bo wszystko się może przydać, ale nie mamy tutaj jakiegoś szczególnego przepychu. Wiadomo, samochód kupowany w takiej bardziej podstawowej wersji. Szyby z przodu elektryczne, fotel w bardzo fajnym stanie, nie jest nigdzie wytarty, bo to też sobie można fajnie porównać. Niby ma 350 tysięcy przebiegu, ale wygląda całkiem spoko. Drugi tak samo. Tu właśnie ten rzeczony przebieg. Ktoś do mnie dzwoni, muszę się śpieszyć. I z ciekawszych rzeczy mamy tutaj podgrzewaną przednią szybę, natomiast ona została przez tego właściciela, od którego ja kupowałem ten samochód, wymieniona. Stara po prostu gdzieś tam pękła, poszedł jakiś odprysk, także ona jest wymieniona, ale na oryginał, czyli na też szybę grzaną, co całkiem fajnie się przyda teraz zimową porą. Mamy też klimatyzację. Ja ten samochód kupowałem 2 miesiące temu i wtedy ta klima jeszcze była potrzebna. Teraz tego może nie widać po kurtce, po ciepłym ubraniu i po czapce zimowej, ale wtedy mieliśmy jeszcze w porywach tam po 20 stopni. Także temperatura była zupełnie inna. I tu mamy też dokumenciory. Dokumenciorów jest całkiem sporo, natomiast nas pewnie będzie interesować książka serwisowa magiczna. Nie wiem, czy uda mi się tą zmarzniętą ręką tutaj cokolwiek Wam pokazać. No on robił generalnie po 20 tysięcy kilometrów rocznie, tak mi się wydaje, u tego pierwszego właściciela, w sensie w tej firmie. Jeszcze ręce takie uwalone wszystkim, bo też się śpieszyłem. O, tu powiedzmy, jest sobie taka karteczka 2007, 2008, 21 200, 42 200. No on po tyle właśnie jeździł. Także też jakoś tak bez tragedii przez te pierwsze 4 lata. A reszta przebiegu to już sprawka nowego właściciela, czyli jakieś 200 ponad tysięcy on nim nakulał. I tak właśnie to auto wygląda. Samochód, który wiem, że będzie ciężki do sprzedaży, natomiast w myśl zasady nie kupujmy czegoś, co po prostu gdzieś nas nie przekonuje. To mnie ten samochód przekonuje i spokojnie mógłbym sobie takim jeździć na co dzień, bez jakiegoś szczególnego rozczulania się nad tym, że w samochodzie, który ma już swoje lata, jest turbosprawny technicznie, mamy tutaj jakieś wgniecenie i teraz ojene, co to będzie, bo wgniota, jak tak można jeździć? No można tak jeździć. Jeżeli ktoś zdroworozsądkowo podchodzi do tematu, to jak najbardziej można tak jeździć. Ja swego czasu, co mówiłem już chyba kiedyś, jeździłem Corsą B, czarną, fioletowe kwiatki, nawet tych kwiatków nie ściągałem i jakoś nie miałem z tego tytułu żadnych kompleksów, żadnych problemów. Także w sumie tyle. Tyle z tym samochodem. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!